Czy wiesz, ile dokumentów musi przygotować pilot przed wejściem do maszyny? Plan lotu. Obowiązkowy dla lotnisk kontrolowanych, a pożądany dla lotów w przestrzeni niekontrolowanej. Plan paliwowy. Dotyczący kołowania, trasy, czasu oczekiwania na lądowanie, trasy lotu, obligatoryjnych rezerw, do lotu do lotniska zapasowego. Obliczenia masy i wyważenia samolotu, czyli maksymalnej wagi do startu i lądowania, wagi pasażerów, bagażu i paliwa oraz zachowania odpowiedniego ich rozłożenia w celu poprawnego wyważenia samolotu. Niezbędnych map lotniskowych dla lotniska startu, lądowania i rezerwowych, map podejścia i odlotu oraz map naziemnych. Wyliczenia odległości potrzebnej do startu i lądowania przy odpowiednich parametrach pogodowych i masowych, umożliwiających bezpieczny start i lądowanie. Plan nawigacyjny trasy. Dla lotów IFR numery korytarzy powietrznych i punktów nawigacyjnych takich jak radiolatarnie lotnicze. Dla lotów VFR odległości, czasy, kierunki, korekty kierunków w oparciu o wiatr między punktami nawigacji VFR lub charakterystycznymi, łatwymi do rozpoznania punktami na trasie. Mapy pogodowe dla regionów, przez które przebiega lot oraz prognozy pogody oraz dla ważnych dla operacji lotnisk startu, lądowania czy zapasowych. Notamy, czyli biuletyny informacyjne publikowane dla trasy i lotnisk informujące o najważniejszych danych dotyczących bezpieczeństwa operacji, takich jak godziny operacyjne lotnisk, zamknięte pasy, remonty dróg kołowania, czasowo umieszczone dźwigi w okolicy ścieżek podejścia, wyłączenia z użytkowania i podobne. Plan wykorzystania przestrzeni powietrznej dla lotów VFR, mówiący o aktywnych strefach np. wojskowych, ograniczeniach w możliwości korzystania z niektórych obszarów lub wysokości. Dokumenty załogi i statku powietrznego, takie jak niezbędne licencje, badania medyczne, logbook, dokumenty zdatności do lotu, dziennik pokładowy, ubezpieczenie samolotu. W przypadku pilotów liniowych dokumenty przygotowane są przez specjalistyczne działy dedykowane do przygotowania operacji, co nie zwalnia pilotów z obowiązku wydrukowania, zapoznania się i omówienia dokumentacji przed lotem. To do kapitana statku powietrznego należą ostateczne decyzje o ilości paliwa i akceptacja wszystkich wyżej wymienionych parametrów. W przypadku szkoleń czy lotów VFR dokumentację przygotowuje od początku do końca pilot. Wprawny kapitan jest w stanie przygotować i dobrze zapoznać się z niezbędną dokumentacją w godzinę, ale na początku drogi zajmuje to wiele więcej. Już wiesz, dlaczego mówi się, że lot to już sama przyjemność. Bądź bezpieczny w powietrzu, nie idź na skróty, nie ufaj rutynie i zawsze dobrze planuj każdy lot.